Szanowni Państwo, serdecznie witamy Państwa na koncercie charytatywnym dla Olafa Malinowskiego. Dwa słowa o Olku, zanim powiemy, co się będzie dzisiaj działo. Chłopak 15 lat, często był tutaj u nas w Goksirze, w Klub Młodego Ekologa. Młody, normalny chłopak, który broił też u nas też broi. No, wybrał się z przyjaciółmi na zabawę na desce i z wiosłem spadł do wody, jak każdy z nas w dzieciństwie. No i parę dni później niestety już trafił do szpitala. Okazało się, że jest to ostre rozsianie zapalenia mózgu i rdzenia, więc bardzo poważna przypadłość, choroba, na którą w tej chwili tak naprawdę nie ma przyczyn. Lekarze nie wiedzą dlaczego. Dlatego zbieramy się nie tylko tutaj u nas, ale też w innych jednostkach. Staramy się zebrać jak najwięcej pieniędzy, głównie dla rodziców. Olaf jest już w trzecim szpitalu, w tej chwili w Gdańsku. Potrzebne są środki na jego leczenie, rehabilitację, na pomoc dla rodziców, transport i tak dalej. Dlatego wszyscy ludzie o dobrych sercach z naszej gminy pomagamy chłopakowi, bo warto. Być może kiedyś on pomoże nam. Mamy 130, jazda konna, stajnia kasztanek w Będargowie. 140. No ja wydaje mi się, że już to jest sprzedane tej pani, więc 150. Ja przypominam, że mamy dwa takie zaproszenia, ale jest 150. Po raz pierwszy w takim razie. Po raz drugi.
I po raz trzeci.
Po raz trzeci zapraszamy pana tutaj do naszej skrzyneczki.
Find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You Bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh, why, oh, why you shot me so damn well. Bum, bum. You shot.
Ta akcja to pomysł mojego grona pedagogicznego, ponieważ Olaf to dziecko jednej nauczycielki właśnie z naszego przedszkola. Uczymy nasze dzieci empatii, miłości do drugiego człowieka. Ale jak Państwo wiecie, przykład zawsze idzie z góry. I takim przykładem są nauczyciele. One, wszystkie panie nauczycielki, jednogłośnie stwierdziły, że taką akcję trzeba zrobić, bo to jest wspieranie się wspólne w trudnych momentach. I każdy gest, nawet ten najmniejszy, kiedyś w przyszłości wróci też dobrem dla danego człowieka.
500 zł na rehabilitację Olafa i ulżenie jego rodzinie. 500 zł po raz pierwszy. 500 zł po raz drugi. Sprzedane 5 stówek, panie Marku, zapraszamy. Wielkie brawa!